Wow, leci! Cześć, witajcie, z Marwana. W dzisiejszym odcinku naprawdę ważny film. Ponieważ jak widzicie, brakuje mi tylko czterdzieści tokenów do Gale'a i do Megaboxa. I właśnie idziemy na tym grać, bo brakuje czterdzieści, mam nadzieję, że wygramy. Wezmę sobie Sandy, żeby uleczyć się. Bo ostatnio też na niej spadłem, a ostatnio prawie wygrałem, ale typek ogólnie właśnie tego użył. Więc lecimy pierwszą gierką, ale jestem podekscytowany. Mam nadzieję, że to się szybko uda. Dobra, i oczywiście dziękuję za to, że złożyliście życzenia. Mojej mamie tylko jest w domu, dlatego jestem cicho. Dlatego no, dziękuję wam bardzo serdecznie. O, już nie jestem bossem. No, no, no to przegraliśmy. No to przegraliśmy, drodzy widzowie. Czy jeszcze jedną gierkę musimy zagrać? W niektórej będzie cięcie, bo raczej nie będzie długiego odcinka robił, tylko chcę długi odcinek bardziej z Gale'a. Dobra, tego typa raczej nie zabijemy tak szybko. Bo dwie minuty mamy tylko, a Szelka akurat jest bardzo, bardzo dobra, ale jej rzucę ulta, żeby, żeby się pomęczyła. O nie, gadżetu zużyłem, niechcąco, dobra. Oczywiście to życzenia jeszcze nie powiedziałem, ale zaraz wszystko się dowie. Yy, ale yy, to wrzucam nie wiem kiedy, więc próg lajków trzynaście lajków, żebym miał odpoczynek, bo przez was robiłem daily. Serio, przez was robiłem daily. <laughs> Na odcinkach robiłem przez was daily, co nie? Więc dlatego, dlatego mamy coś nowego, czyli trzynaście lajków i kolejny film, żeby nie robić daily. Jeżeli mi zrobicie daily, daję piętnaście i wtedy już nie będzie, bo dziękuję wam ogólnie za sto osiemdziesiąt pięć subów, bo to jest naprawdę wielka liczba. W ogóle nie idzie aż tak źle, jak myślałem, tylko niech ta szelka trochę dowali ich. Jego, znaczy się dobra. Uleczę się, jeżeli zdążę. No i dobra, jest git, jest git, co nie? Mi się to podoba. Dobra, jeszcze ultę, żeby po sto H P jej schodziło. W ogóle zaraz wam coś pokażę w lobby. Jeżeli sobie przypomnę. <laughs> Dobra, ale chyba to wygramy jednak. Dobra. Wow. Gdy nie jesteś bossem, to dwie minuty jest łatwo wytrzymać. Łatwo, ale czasami niektórzy są nie ogar, właśnie jak tutaj mówię. I już nie ma typa, dobra. No i znowu zabiję takiego typa sobie tutaj szeleczkę. Victory, więc zrobię zadanie. Uff, idę zobaczyć, jak się fajnie dodaje te tier. trzydziesty tier. Chcę usłyszeć dźwięk po prostu, dlatego sobie tutaj zgłośniam. Odbieram zaraz Gale'a. Nową postać. I o, tutaj wam pokażę te, ona się zaznaczy pewnie w montażu. czterdzieści cztery aż. Maksymalnie mogę zrobić sześćdziesiąt równe. No, do wszystkich mam Star Power ogólnie. Tutaj wam y, to udowodnię. Zapraszam do klanu Królestwo B S. Naprawdę dobrze się rozwija. Zaraz wam pokażę jeszcze go. Ale patrzcie tutaj. Każdy ma Star Power. Każdy bez wyjątku ma Star Power.
Ze Sproucikiem. Dobra. W takim razie yy, oczywiście klan taki o. No dobra, odbieramy. Więc ja sobie to zgłośnię i ogólnie będziecie... nie będę się odzywał. Bo chcę tą chwilę zadokumentować to. Wow, leci! Wow! Ale on ma fajną animację. Wow, Chromatic Brawlers Gale jeden, jeden, dobra. sześć, sześćset pucharków już jest. Patrz, jak to fajnie, tu legenda jest z prawej. Na dole jest epic, lewa i prawa górny róg. To są mitiki, ale to pięknie wygląda. Wysyłamy legendarnych. Wow. Gale'ik, kocham cię. Gale'a sobie jeszcze tutaj podtrzymiemy. I dobra, odbieramy. Mamy Gale'a, dobra. Pierwszy megabox po tym, po tej rzeczy. Czy punkty po prostu na niego. Wow, gdzie ty jesteś, Gale? Wszyscy, wszystkie postacie.
No rest for the wicked. <laughs> Old Gale's still got it.
Wow.
Hold on to your hats. I'm a coming, I'm a coming.
Wow, dobra, jeden meczek zagramy. A może tego Big Game'a w sumie, dobra, więc... Wow. Lecimy po czterdzieści tysięcy tier, bo tam są dwa megaboxy. Dobra, trzeba go wymaksować. Więc teraz same gadżety lub star powery będą wylatywać mi. O, też Gale'ik. O Jezu, ale ma fajny atak, zapomniałem, kim ja gram. Jezu, co to jest za atak? Na dole nawet się nie zmieści. Dobra, tu jest, dobra, Tara, dobra, Tara, to już będzie po niej. Dobra, nie wiem, czy nam się to uda. Dobra, trzeba sobie tutaj to zrobić bardzo ładnie. Tylko że ja nie umiem nim grać, muszę ogarnąć. Tak to musiałem ogarniać z Sproutem. Więc yy, wow. Postać jak najbardziej yy, wybitna. Wybitny koleś normalnie. Ja w ogóle tu nie odejmuję H P na sekundę, jak to było na normalnym game'ie, więc szkoda. O, zapomniałem, na czym polega ult, dobra. On odpycha po prostu wszystkich przeciwników. Gadżet ma to też fajny, więc czekam po prostu. Dobra, odsuń się ode mnie, koleś. Koleś. Dobra, nie idzie najgorzej, tak tylko powiem. Yy, dobra, czyli trzeba go dokończyć bardziej teraz. Dobra, ten Morty chciał po prostu uciekać przez te dwie minuty, więc sobie go wziął. No, przyciągnął trzech, czyli bardzo dobrze yy, mu się udało. Oczywiście dla nas nie na korzyść. Dobra, odsuń się, typie, ode mnie. Star Power też ma mega fajny. Dobra, nie mogę w to uwierzyć, że Gale'a mam. Wow. W ogóle yy, Pralek trafił yy, tego, Spike'a. To jest mega niesamowite. I ja też mu to gratuluję. Dobra, i teraz nie wiem, co mam zrobić. Mm.
Tu, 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 tu. Dobra. W ogóle, kto teraz dostał ten hashtag Gale w komentarzach, bo wiem, że na pewno nie oglądaliście to dotąd. Niektórzy. trzynaście lajków, pamiętajcie, i kolejny odcinek. Uda się. Ubijcie jego. Uda się, no ludzie. piętnaście sekund. Dojdę jeszcze, dojdę jeszcze. Nie, nie dojdę. Bo nie. Dobra, jest, udało się, ludziska. Czyli w sumie możemy sobie odebrać. Uuu, idziemy wbijać sześćset. <laughs> Tylko punkty dodadzą mi tutaj. W ogóle to jest głupie, że teraz pięćset muszę zbierać. No i pierwsza emotka niedługo będzie. Wow. Te dwa big boxy też chętnie otworzę. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeszcze dzisiaj kupię ten Star Power. Yy, ale to już poza odcineczkiem. Więc dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Yy, bajo, chciałbym powiedzieć, ale moje standardowe pożegnanie to jest: dziękuję za oglądanie, miłego popołudnia bądź wieczoru. Tutaj jeszcze wam jakąś ciekawostkę wyrzucę, że mi się uda. Więc yy, <laughs> dziękuję wam za oglądanie, miłego popołudnia bądź wieczoru. Moja mama z tych wszystkich waszych życzeń bardzo wam dziękuję i ogólnie jesteście naprawdę super. I właśnie miałem powiedzieć, że naprawdę każdemu osobom no dziękuję za życzenia. Wszystkim, Pralek, Młody, wszyscy, Brian, tam inni. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Więc miłego, po prostu miłego popołudnia wieczoru. Nie wiem, kiedy to już naprawdę powiem, po południu albo rano, więc widzimy się w przyszłych odcinkach. Dziękuję.